Jadę przez Zalasową na Dęborzyn i Jodłową. Z Jodłowej lecę nową nitką na Liwocz. Ale najpierw właśnie filmuję tam, tam jest kawałek jeszcze Jodłowej widać. Ta przełęcz na środku to jest właśnie tam, gdzie się dojeżdża do Wisłoka. Widok na wschód i południowy wschód. Pogórze Gorczyńskie. Ta najwyższa góra taka na horyzoncie to jest Przełęcz Chełbowska, Kamień koło Krępnej. No i to Liwocz. Zaraz będę jechał nową drogą właśnie z Jodłowej na Błaszkową chyba. Znajduje się ta droga tam za, za nadajnikiem. To jest boczna droga, na której stoję. Tam gdzieś Kokocz. Okej. trzydziesty chyba szósty, siódmy kilometr. Czasem kropi z tych chmur, ale nie jest źle. Jest tylko tak straszy i koniec. I przestaje. Sucho jest.